Można powiedzieć, że w tym miejscu wiele rzeczy się zaczęło. Na pewno nie wszystko, ale wiele rzeczy. Za moimi plecami Forum Romanum, Koloseum, miejsca, z którymi wiąże się historia starożytnego Rzymu nieodłącznie. Wspaniała historia, ale z drugiej strony trzeba też pamiętać, że w tej historii były także wydarzenia, które nie były pozytywne. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj w Ewangelii, takiej pozornie nic nam nie mówiącej, czytamy rodowód Jezusa. I wśród tych imion oczywiście są wspaniali ludzie, wielcy, zasłużeni władcy, ale są też wielcy grzesznicy. Mamy na przykład króla Dawida, od którego Jezus pochodzi, wspaniały król, wielki, ale także wielki grzesznik. Mamy Rahab, która zanim pomogła jeszcze tym zwiadowcom wysłanym do Jerycha, była po prostu prostytutką. I zobaczmy, że Bóg nie boi się wejść w historię człowieka, nie boi się wejść także w historię naznaczoną grzechem. I właśnie po to nam jest dana dzisiaj ta Ewangelia, żebyśmy zrozumieli, że Bóg nie boi się wejść także w naszą historię, w historię naszego życia, w historię naszej rodziny, w historię także naznaczoną grzechem w pewien sposób. Bo zobaczmy, może być tak, że wśród naszych przodków może jest ktoś, kogo po prostu się wstydzimy zwyczajnie i wolelibyśmy go nie wspominać. Też tak może być, czasami tak się zdarza. Ale też jak patrzymy na historię naszego życia, są też takie wydarzenia, które chcielibyśmy raczej od siebie oddalić, nie pamiętać o nich, ale one też tworzą naszą historię i właśnie w tę historię wchodzi Bóg. On się tego nie boi, bo On od tego wszystkiego jest większy. Dzisiaj zapomnij się na chwilę i spróbuj z wdzięcznością pomyśleć o swojej historii, z wdzięcznością pomyśleć o swoich przodkach, o swoich rodzicach, dziadkach, pradziadkach, może nawet prapradziadkach, których poznałeś, poznałaś w dzieciństwie. To są ludzie, dzięki którym jesteś tu i teraz. Właśnie nimi się Pan Bóg posłużył, także po to, żeby przekazać Ci wiarę. Zobaczmy, jak wielką zasługę także w przekazywaniu nam wiary mają chociażby nasi dziadkowie, którzy może już nie żyją. To są wszystko wielkie dzieła Pana Boga. To jest historia naszej rodziny naznaczona grzechem, ale przede wszystkim naznaczona Bożą obecnością. Więc dzisiaj zapomnij się na chwilę, poznaj historię na nowo, w świetle Bożej obecności po prostu. Podziękuj Panu Bogu, spójrz z wdzięcznością na tych wszystkich ludzi, których postawił na Twojej drodze, którzy Ciebie poprzedzili. Zapomnij się na chwilę i poznaj w świetle Bożej obecności swoją historię.